Siema ziomeczki, ja jestem Ja3kubeq, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam was dzisiaj za mój głos, ale jestem trochę podziębiony, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Pod o, poprzednim odcinkiem no nie daliście na razie rady wbić dwadzieścia pięć łapek, ale wbiliście ich dwadzieścia w przeciągu dwudziestu czterech godzin, za co wam jestem na-, naprawdę bardzo wdzięczny. No i dzisiaj również zagramy sobie Bed Warsy, także zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. I lecimy sobie z arenką, mam nadzieję, że uda nam się coś tutaj ugrać. Chcia-, fajnie by było coś w końcu, y, wygrać, no bo nie ukrywam, już dawno na odcinku, chyba nic w ogóle na odcinku jeszcze nie wygrałem, także, także troszeczkę biednie, mam nadzieję, że dzisiaj się uda. No bo tutaj się podzieliliśmy rolami, że ja obuduję łóżko, tamten typo idzie na, na kogoś innego, tak, idzie na, na niebieskiego, także git, y, bo ogólnie tutaj gram po prostu z jakimś randomem, no bo No bo nie mam na razie z kim grać, bo nie wiem nawet, czy, czy ktoś po prostu z moich widzów gra na derpie. Jeżeli gracie na derpie, to, to napiszcie w komentarzu, ja wam wtedy przypnę serduszko. Jeżeli nie gracie, to zachęcam was, żebyście zaczęli grać, bo m-, moglibyśmy sobie razem pograć, a myślę, że to byłaby fajna opcja. No i dobra, czekajcie, idę mu, idę mu pomóc. O, czekajcie, on już skoczył, się klepie. Brawo. Dobra, T N T postawione. Dobra. Dobra, czekajcie, teraz ten się zrespi, to trzeba tego zabić. O kurde, chyba mnie porobi, no, dwa H P. Ale już jesteśmy blisko, już jesteśmy blisko. O, patykiem tam tepnął. Dobra, czekajcie, idę mu pomogę. Hmm. Dobra, on już tutaj jest, to myślę, że we dwóch sobie możemy wbić. Dobra. Szybko kopię, kopię, góra, góra, góra. No, serio, deski. Serio, deski, no nic, kilofem będę musiał. No fajnie, ktoś tam zrobił plecy. Kozak. Dobra, chociaż łóżko rozwalone, ale... Kurde, biali nam pewnie zrobili wbite. A nie, ten, ten, to ten poszedł, kurde. No i co ty myślisz, że na T N T mnie porobisz? Kurde, słabo trochę, że straciliśmy łóżko, no ale nic. Bez tego chyba nie wygramy, no ale... Dobra, kończę. Narka, no to zajebiste party, super. Dobra, patrzcie, buduje się do mnie, ale jemu różowy robi wtedy teraz wbite, jemu różowy robi wbite. No i morski stracił łóżko, dobra. No i kozak, ale teraz on zabije pewnie tego V I P a.
Tam jest morski. Ja nie mam po co na niego wbijać. Poczekam po prostu, aż jego zabiją. Żółci i zieloni toczą wojnę, tylko że... Znaczy w sensie żółty z zielonym, tylko że zielony już nie ma beda i w ogóle jego już nie ma. A żółty ma tak dosyć tandetnie to wszystko obudowane, więc myślę, że mo- mogę do niego pójść. O, różowi stracili łóżko, czyli tam im morski wbił, dobra, kozacko. Tylko czy ja bym zdążył do żółtego wbić i wrócić? Ja będę patrzył, jak się rozwija sytuacja między morskim a żółtym, czy przepraszam, między morskim a różowym. Kto pierwszy z nich zginie? O cholera, trapem dostałem. Dobra, czekajcie, niech to gówno minie. No i dobra, wbijam, nie ma go w bazie, to nie będę czekał. Tylko gdzie jest żółty? Nie wiem, ja się cofam do bazy, bo... O kurde, czekajcie, na razie się nie mam czym cofnąć, cholera. I żółtego na razie w sumie zostaję, zostawię w spokoju, pójdę sobie tutaj. Trzeba znaleźć różowego i go, i go wykończyć. Mam nadzieję, że się zaraz nie wpierdzielę gdzieś tam, gdzie nie trzeba. A czekajcie, tu, tutaj, tu jest różowy. Tu jest różowy, on się tepnął na morskiego, to jest morski? Tak, to jest morski, czyli będzie final kill, dobra i teoretycznie ja tam teraz mógłbym polecieć, żeby go wykończyć, bo mam mało H P. I chyba tak będzie najrozsądniej. Chociaż takim tempem to na pewno nie. Dobra. O, o kurde. O kurde, ale typo dobry. Chociaż nie wiem, czy on jakiś nie za dobry, no ale dobra, już w tym odcinku nie będę od cheaterów wyzywał. Chociaż tamten w poprzednim odcinku na sto procent miał coś. Jeżeli nie oglądaliście, to zapraszam. Dobra, on się już do mnie buduje, dobra. Ja zrobię to tak trochę nubiarsko, ale dobra, dla bezpieczeństwa. Kupię sobie lepszy mieczyk, kupię sobie jabłuszko oczywiście. No i będziemy tutaj na naszego, kurde, na naszego kolegę czekać. Dobra, idzie, widzę go. To ja już sobie zjem jabłko. I będę czekał tutaj na łóżku. No i będzie we mnie śnieżkami rzucał, no Jezu. Kurde! Ej! Co? Tak szybko, serio. Chyba plecy, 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 plecy. Nie no, on haksów nie ma, kurde, dobry typo. Który miał level? Pisał coś? Nic nie pisał. Kurde, ale dobry. A, a nie, pisał coś? Chyba tam coś wcześniej pisał.
Pisał. sto dwudziesty ósmy level, no właśnie, dobry typo. Dobrze, także uważam, że już nie ma sensu nagrywać więcej nic na tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za to, że go obejrzeliście. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Bardzo wam dziękuję za aktywność pod poprzednim filmem, bo na chwilę obecną jest tam dwadzieścia łapek w górę, no i wbiliście mi już pięć subskrypcji od tamtego czasu, także jak na ostatnie moje przyrosty to i tak jest to bardzo dużo, bo było siedem tysięcy sto pięćdziesiąt, teraz jest siedem tysięcy sto trzydzieści, także trochę bieda. No ale mam nadzieję, że szybko odrobimy te straty. Zostawiajcie suby, zostawiajcie łapki w górę. No i widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!